Z całego świata są tutaj młodzi ze 140 krajów z całego świata. Oni wciąż znają nauki, znają jego pytania o to, czy mieć, czy być. Pamiętają nawet pielgrzymki w swoich krajach, choć nie mogli w nich uczestniczyć, bo jeszcze nie było ich na świecie. To pokazuje, jaką siłę ma Jan Paweł II, papież z Polski, jaką wciąż odgrywa rolę w Kościele. Zresztą przecież to spotkanie młodzieży, czy Światowe Dni Młodzieży, które przed nami za 2 lata w Korei, to jest idea Jana Pawła II. Dziś to jest trochę inny kościół, kościół często pobijany, kościół, który próbowano zniszczyć, ale który jednocześnie dzięki tym młodym ludziom, których tutaj też możemy spotkać, możemy zobaczyć, ma szansę na odbudowę. Ma tą szansę również dzięki nowemu papieżowi Leonowi XIV, który ma fantastyczny kontakt z młodzieżą, również z młodzieżą z naszego kraju, z młodzieżą z Polski.
Tłumy młodych pielgrzymów z całego świata, w tym również z Polski. Mimo setek tysięcy osób na ulicach Rzymu jest radośnie i bezpiecznie.
Element duchowy, który jest w tych ludziach, porządkuje także życie zewnętrzne, tak? I tego doświadczamy tutaj w Rzymie. Te nasiąknięte bruki rzymskie tą duchowością one w mniejszym czy większym stopniu oddziaływują.
W jubileuszu młodych w Rzymie udział bierze około 20 tysięcy młodych Polaków, w tym także tych żyjących na co dzień poza granicami naszego kraju. Do Rzymu przyjechali, by poznać swoich rówieśników z najdalszych zakątków świata, ale też odpowiadając na wezwanie papieża Leona XIV.
Chciałem uczestniczyć w takim wydarzeniu z ludźmi z całego świata i chciałem też bardzo zobaczyć papieża, nowo wybranego Leona i dowiedzieć się, jakie będzie jego przesłanie dla młodzieży w tym roku.
Młodzi Polacy spotykają się m.in. tutaj, w Casa Polonia, na obrzeżach Wiecznego Miasta. Spotykają się na modlitwie, koncertach czy wykładach. Pogłębiają swoją wiarę, ale i wiedzę.
Chciałbym przekazać tym młodym, którzy tutaj masowo przybywają na te koncerty, msze, uwielbienia, rekolekcje, aby powiedzieć im, że jest taka sama młodzież, która przybyła tutaj do Rzymu, młodzież libańska z kościoła maronickiego, młodzież, która pamięta poprzez swoich rodziców, dziadków, ojców, matki właśnie wizytę Jana Pawła II w 1997 roku w Harissa, w Libanie, w Bejrucie, obok Bejrutu. I pamięta oczywiście to, co Jan Paweł II zrobił dla Libanu, czyli chociażby powiedział te słynne słowa: Liban to więcej niż kraj, to przesłanie.
Jan Paweł II, papież z Polski, jest stale obecny w myślach i rozmowach uczestników jubileuszu młodych w Rzymie.
Wasze zawody modlitwy. Musicie dobrze rozważyć, w jakim stosunku na każdej z tych dróg pozostaje Bardziej być do więcej mieć.
Ja myślę, że cały czas wykorzystujemy jeszcze ten klimat i tę zachętę Jana Pawła II, który pozostawił po sobie jako swoje dziedzictwo. A wiadomo jest rzeczą, że dla Polaków Jan Paweł II jest wielką postacią i każdy młody człowiek, który wchodzi w dorosłe życie, na pewno o Janie Pawle II usłyszał.
To on je zapoczątkował i to on wciąż inspiruje młodych ludzi z całego świata.
To jest coś, co Jan Paweł II wywołał w młodych ludzi, że pokazał, nie jesteście sami, bądźcie otwarci na siebie nawzajem, bądźcie otwarci na Chrystusa, otwórzcie Mu szeroko drzwi i właśnie tutaj możemy to przeżyć.
Bardzo dużo działał z młodzieżą, nie? Był bardzo otwarty na młodzież i to też było takie jakby cecha szczególna jego pontyfikatu. I myślę, że tutaj na jubileuszu, też ze względu na formę tego, na to spotkanie z papieżem teraz obecnym, bardzo mocno czuć tego ducha i też ducha tego, co papież Jan Paweł II mówił do młodych o miłości, o nadziei, o tym, że trzeba być dla innych też.
25 lat temu na zaproszenie Jana Pawła II w czasie poprzedniego roku jubileuszowego w uroczystościach w Rzymie udział wzięło 2 200 000 młodych osób z całego świata. To było jedno z największych wydarzeń w historii włoskiej stolicy. W tym samym miejscu w najbliższą niedzielę z młodzieżą spotka się obecny papież Leon XIV, który już pokazał, że potrafi inspirować młodych ludzi, rozmawiać z nimi i wskazywać im drogę. Maksymilian Maszenda, Republika, Rzym.